Piątek, piąteczek, piątunio. Mamy weekend i powiem Wam, że zastanawiałem się, jaki materiał dzisiaj Wam umieścić na ten wspaniały weekend, który jest przed nami. Ciągle mam do zaprezentowania Wam czołgi, nowe czołgi premium, ale wiem, że wielu z Was tych pojazdów niezbyt cierpi, dlatego postanowiłem dać coś, co będzie, mam nadzieję, z grubej rury. Super Conqueror, chyba najlepszy czołg ciężki pierwszoliniowy. Dlaczego tak uważam? Ano dlatego, że mamy naprawdę świetne działo, jeśli chodzi o przepychacze. Dodatkowo naprawdę bardzo dobry pancerz wieży. Nawet pancerz kadłuba jest wystarczający jak na brytyjski czołg ciężki. Prędkość maksymalna może nie rozpieszcza w porównaniu do choćby nawet Chieftaina czy do Valora, ale tutaj nadrabiamy D P M-em. Patrząc ogólnie na przeładunek tego działa i wchodząc w wymianę z naszym przeciwnikiem, patrzymy dosłownie, jak jego punkty wytrzymałości uciekają niczym bąbelki z szampana w kieliszku. Tak więc naprawdę pojazd jest znakomity, patrząc ogólnie na pierwszą linię. Jeżeli gdzieś nie musimy daleko jechać, tym pojazdem możemy naprawdę robić niesamowite wyniki. Zaraz powiemy sobie chwilę o jego parametrach, tak dla przypomnienia, no bo już dość dawno w sumie ten czołg był na moim kanale, ale tutaj chciałem Wam pokazać jedną rzecz. To jest bitwa w szturmie. Drużyna przeciwna musi przejąć nam bazę. Nie ma artylerii. Idealna, można powiedzieć, rozgrywka bez arty. I tutaj na chwilę się zatrzymam, bo prosicie mnie czasami o analizy bitew i tak dalej, i tak dalej. Dlatego postanowiłem od czasu do czasu coś takiego będę Wam mówił z mojej strony, patrząc ogólnie z mojej strony. I co na tej mapie akurat, na co najbardziej musimy uważać. Zobaczcie, jak przeciwnik powinien mniej więcej, jak możemy się spodziewać, że się rozjedzie. Rusza z trzech pozycji i przeważnie jest tak, że najszybciej zajmuje pozycję właśnie tutaj na linii sześć, siedem, G mniej więcej w tym miejscu, ewentualnie jedzie linią dziewięć aż do punktu, właśnie tak jak widzicie tutaj strzałeczkę, do punktu K, czyli K J linia, tu musimy uważać na te czerwone koła. W tym miejscu tu przeciwnik przeważnie się pojawia. Patrząc ogólnie od strony przeciwnika, jadąc tym wąwozem, tak jak nieraz są standardowe bitwy, czyli żółta strzałka, tam to jest, można powiedzieć, samobójstwo, grając oczywiście na mapie, gdzie nie ma artylerii, no bo arta praktycznie od czasu do czasu może nam tam pomagać, ale jeżeli nie ma artylerii, przeciwnik praktycznie jest na straconej pozycji. Jeśli ustawią się nasze czołgi na zamku, nie jest wcale łatwo przejechać tamtą linią.
Dlatego o wiele łatwiej przeciwnikowi byłoby zaatakować właśnie tutaj, gdzie widzicie te czerwone strzałki i na te pozycje najbardziej musimy uważać. Ja akurat postaram się pojechać na pozycję mniej więcej linia H J sześć siedem mniej więcej. W tym rejonie postaram się po prostu postawić swój czołg. Dlaczego w-, akurat w tym? Dlatego, że mamy bardzo dobre opuszczanie działa, to jest raz, twarda wieża i tu zobaczcie, ta górka pozwoli nam się chować, czyli robić hulldowna albo chowanie kadłuba. Tak mniej więcej to wygląda i powiem Wam, że to jest idealna pozycja dla takiego czołgu. Nawet jeżeli przeciwnik będzie w bardzo dużej ilości, bez problemu jesteśmy sobie w stanie poradzić. Najgorsze jest to, że nasze niszczarki z tyłu, które stoją, one niezbyt zwracały uwagę właśnie na tą stronę mapy, a patrzyły w zupełnie inną stronę. A zobaczcie, co tutaj się <laughs> będzie działo. Tu gościu w tym pezeciku w sumie bardzo mi się przydał, jednak co, dwa czołgi to nie jeden. Przeciwnik studził swoje zapędy. No ten koleżka tym A M X-em zdecydowanie bardzo źle zrobił. Owszem, on chciał dobrze pojechać, ale za daleko. On powinien stanąć sobie tutaj, gdzie jest właśnie niszczarka i w tamtym miejscu obaj daliby choć trochę dłuż, dłużej wytrzymać. No i zaraz ten Conway też zejdzie. Grając niszczar-, niszczarką tak miękką, je-, jadąc w tą pozycję, no niezbyt dobre rozwiązanie. I zobaczcie, nie mamy praktycznie w ogóle wsparcia od tyłu, czyli plecy nas kompletnie nie wspierają. Dobra. I teraz zobaczcie, jaka jest przewaga. Fakt, nie są to może jakoś mocne, wymagające czołgi, ale mimo wszystko, jeżeli jest przeciwnika dość spora ilość, no to nie zawsze możemy sobie poradzić. Tu jeszcze wyjeżdża mi E pięć, na którą muszę bardzo uważać. No teraz coś tam się dopiero ruszyło, zobaczcie, na naszej bazie. I chyba skapnęli się, że jednak na tej flance <laughs> zdecydowanie więcej się dzieje. A no tak, dlatego że słuchajcie, jeżeli ktoś nie pilnuje tego wąwoziku po mojej prawej stronie i czołgi sobie tam zajmą pozycję, naprawdę jest ciężko ich wyciągnąć stamtąd. I teraz kilka słów na temat Super Conquerora. Działo, sławetne działo L jeden A jeden. Chyba tutaj nie trzeba więcej mówić. sto dwadzieścia milimetrów, uszkodzenia czterysta na strzał, przeładunek mamy niecałe sz-, siedem sekund, przepraszam, niecałe siedem sekund. Naprawdę fenomenalny wynik. Do tego mamy twardą wieżę. Słuchajcie, dwieście siedemdziesiąt dziewięć z przodu, boki miękkie osiemdziesiąt dziewięć, dlatego byle, można powiedzieć, ósemka jest nas w stanie przebijać. No teraz Heavy mnie się tutaj uczepił, na szczęście grill go ściągnął. Oj ty kolego, to tutaj zejdziesz momentalnie. I to jest właśnie fajne w Superkoniu, że przeciwnik topnieje w oczach, patrząc na nasz przeładunek, słuchajcie.
No sobie pograłeś. sześć do trzech. Bitwa, patrzę na tak jak drużyna się nasza rozjechała, raczej nie musimy się zbytnio martwić. Jest dwie niszczarki jeszcze w bitwie i brakuje mi jednej. Dlatego musimy uważać, bo gdzieś po przeciwnej stronie, aha, tu jest jeszcze jedna, dobra, a po drugiej stronie chyba był Badger, tak jest. To teraz wiemy przynajmniej, co musimy robić. Ktoś może tutaj narzekać, że ja gram akurat tym czołgiem na full goldzie. To nie jest dla mnie akurat czołg do, ani do zarabiania, ani do zabawy, do prawdziwej męskiej gry i dlatego jest na full goldzie. Dodatkowo czołg jest oczywiście przygotowany pod jakieś klanówki czy tam turnieje. Na dziesiątym tierze nikt nie oszczędza, nikt nie zarabia, gramy na poważnie. Dobra, siedem do czterech. Cały czas tutaj ta niszczarka sto-, sobie stoi. I co jeszcze możemy powiedzieć na temat działa? Czas przeładunku, już powiedziałem, niecałe siedem sekund. Czas skupiania dwie sekundy. Owszem, Chieftain ma lepiej, ale wieża Chieftaina niestety ma słabe miejsca, a mowa o włazie dowódcy. Tutaj przebić tą wieżę na Super Conquerorze nie jest wcale łatwo. Pojazd jest o wiele bardziej opancerzony, chyba najbardziej z tych wszystkich brytyjskich czołgów ciężkich. Chociaż Valor, on podejrzewam, że ma lepszą wieżę niż Super Conqueror, przynajmniej tak mi się wydaje, wchodząc w jakieś tam potyczki właśnie z Valorem czy Super Conquerorem, jednak na Super Koniu jesteśmy w stanie przebić ten właz, a na Valorze, no różnie to bywa, nie zawsze jesteśmy w stanie trafić tam. Kolejna rzecz, celność tego pojazdu to jest zero trzydzieści trzy, tak więc naprawdę bardzo dobra wartość, ale jak dla mnie chyba jedynym i najlepszym działem, jeśli chodzi o czołgi ciężkie brytyjskie, jest działo pojazdu F V dwieście piętnaście B. Tamto działo jest naprawdę kapitalne, niczym laser. Tutaj porównując ten czas skupiania jest gorszy. Celność, nie pamiętam dokładnie na F V jaka jest celność, ale mimo wszystko tamto działo zdecydowanie ma mniejsze to kółeczko, tak jak widzicie na przykład do skupiania. Naprawdę jest świetne działo. Chieftain ma dobre działo, ale F V dwieście piętnaście B ma najlepsze działo z tych wszystkich czołgów ciężkich nacji brytyjskiej. Najgorszą rzeczą w Super Conquerorze to jest mobilność. Jeżeli przyjdzie gdzieś tam podjeżdżać dalej, musimy szybciej zająć pozycję. Naprawdę tutaj jest no dramat. Ten pojazd bardzo wolno jeździ w porównaniu do konkurentów, a patrząc na radzieckie czołgi ciężkie, tamte zasuwają jak małe samochodziki, można by było powiedzieć. Tutaj, no, jeżeli nie musimy gdzieś daleko jechać, idealny czołg na przepychacze z krótkim dystansem. Ale uwierzcie mi, ten mankament jesteśmy w stanie pominąć dla tej wieży, dla tego opuszczania działa, dla tego D P M-u, czyli uszkodzeń na minutę.
No i słuchajcie, uszkodzeń. Naprawdę działo jest kapitalne, pojazd naprawdę. Jeżeli ktoś jeszcze go nie zrobił, to zróbcie. Uwierzcie mi, że nie pożałujecie. Linia może nie jest łatwa, ale później naprawdę zobaczycie, jak ten czołg się Wam odwdzięczy, męcząc się przez te wcześniejsze, można powiedzieć, szroty. Szybka bitwa, bardzo dobre uszkodzenia. Brytyjski pojazd na bagnie pokazał swój niesamowity potencjał. Z mojej strony to wszystko. Nie zastanawiajcie się, róbcie ten czołg. I życzę oczywiście miłego weekendu. Do usłyszenia. Hej!